Japończycy mieli Dragon Balla, a my mieliśmy dziś na Asnyka Draguś Ball. Mateusz Draga, pomocnik Rozwoju Katowice z rocznika dwa tysiące cztery, zdobył obie bramki w sparingu z juniorami Górnika Zabrze. Nasza drużyna w swym pierwszym meczu w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku odniosła zwycięstwo dwa do zera.
No dobrze, no strzeliłem dwie bramki, no. Jedną z lewej, jedną z prawej. No jakoś no, siadł mecz, no po prostu udało się. No. Zagrałem swoje, trener mnie postawił na środku pomocy i tyle. No,
Obecny na trybunach Szymon Zielonka żartował, że najwyraźniej Dragusiowi nie ciąży numer dziewięćdziesiąt pięć. Właśnie z nim na plecach występował Jogi, nim rok temu przeniósł się do rezerw Rakowa Częstochowa. Szkoleniowiec naszego zespołu Tomasz Wróbel podsumował oczywiście występ swojego podopiecznego w ciepłych słowach.
Wielu chłopaków zagrało dobre, dobre minuty. Niektórzy dostali więcej czasu, niektórzy mniej, ale na pewno Draguś jest osobą, która wykorzystała swoją szansę i chcemy, my na pewno chcemy patrzeć sprawiedliwie i bardzo nas to cieszy. To jest chłopak, który pokazuje, że, mm, że na tą kolejne minuty zasłużył bezwzględnie i nawet nie, nie patrzymy na to, czy ktoś kogoś lubi, czy nie lubi, tylko jemu się po prostu po tym meczu to należy.
Zamykając już wątek indywidualnych pochwał, przyznajmy, że to nie był dla Rozwoju łatwy sparing. Zabrzanie, którzy są liderem Centralnej Ligi Juniorów, zawiesili poprzeczkę wysoko, o czym najlepiej świadczy fakt, że do osiemdziesiątej drugiej minuty przy Asnyka utrzymywał się bezbramkowy remis.
Dobry sparring z dwóch stron, ale to była taka typowa jednostka treningowa. My wiemy, w jakim etapie planu, który żeśmy sobie zakładali i przygotowali, jesteśmy, więc tak jak wcześniej powiedziałem tutaj, że tutaj nie chcieliśmy nie wiadomo jakich założeń nakładać na zawodników, chcielibyśmy, żeby oni przede wszystkim pobiegali. Zagrali dobre spotkanie, pokazali się z dobrej strony, wykorzystywali swoje szanse, które im dajemy, no i są zawodnicy, którzy je na pewno wykorzystali.
no mecz był wyrównany bardzo.
Mecz był wyrównany, choć graliśmy z zespołem juniorskim, ale przecież aż osiemnastu z dwudziestu dwóch zawodników Rozwoju wystawionych dziś przez trenera Wróbla to też juniorzy. Tu krótki raport kadrowy. Prócz Patryka Gębickiego w dzisiejszym sparingu brakowało Dawida Ciszewskiego, testowanego przez trzecioligowy Pniówek Pawłowice Śląskie, a także Fabiana Cieślara i Bartosza Golika. Fabian i Bartek wznowili już treningi po kontuzjach, ale dziś nie chcieli jeszcze ryzykować. Naszego kapitana między słupkami godnie zastąpili Jan Adamiec i Juliusz Bryła. Obaj zanotowali kilka udanych interwencji. Dzięki temu Rozwój wciąż może pochwalić się przy Asnyka czystym kontem. W listopadzie w pierwszym sparingu na nowym stadionie wygraliśmy przecież z Gwarkiem Ornontowice jeden do zera.
Zarówno o tamtym, jak i dzisiejszym wyniku można powiedzieć, że okazywały się niższe od tych, które zwykle notowaliśmy w roli gospodarza na kolejarzu. Jak bumerang zimą będzie wracał zatem temat konieczności przyzwyczajenia się do nowego boiska, które jest o cztery metry mniej szerokie od naszej dawnej twierdzy przy Alfreda. Trener Wróbel nawiązywał do tego faktu w przerwie dzisiejszego sparingu.
Pograć trochę chłopaki tutaj, to inne boisko, zobaczcie, zobaczcie jaka jest różnica, ile tu jest bardzo mało miejsca jest. Mimo tego, że gdzieś tam próbujemy wiele rzeczy, ale to i tak nie, to będzie dużo w treningu musimy też pozmieniać. To będzie temat poruszany wiele razy, ale też y, trochę to już męczy, bo boisko jest takie, jest optymalne i, i trzeba na to w ten sposób spojrzeć, trzeba się po prostu przestawić, zagrać yy, na tyle dobrze, żeby zwyciężać spotkanie.
Jakoś to determinuje waszą pracę na treningach, że na coś musicie zwracać uwagę, inną, inaczej grać może?
Tak. Tak. Oczywiście treningi staramy się też dostosować troszkę inaczej niż było, niż to było na kolejarzu. Oczywiście jest węższe boisko, więc też yy, częstotliwość yy, kontaktu z piłką musi być inna, też granie szybsze, granie na dwa kontakty, więc też yy, w nawet zwykłych technikach podań, które próbujemy i które stosujemy, to staramy się dostosować tutaj do, do wielkości tego boiska. No więc yy, jest troszkę inna specyfika pracy, ale mamy dużo czasu jeszcze, bo to jest, to jest pierwszy, okres, pierwszy, można powiedzieć, mecz sparingowy w nowym roku, a mecz dopiero jest w marcu, więc mówimy o meczu ligowym, więc na pewno jest dużo czasu, żeby się przestawić i optymalnie być przygotowanym do tych meczów.
A wyjaśniając jeszcze jedną kwestię, niech nie zmylą was pokazywane tu sytuacje. W przerwie meczu wcale nie wysiadła nam kamera, pieczołowicie ustawiana zresztą przez trenera Kolona. Po pierwszej połowie po prostu nie było zmiany stron. Nie ma też zmiany naszych planów sparingowych. Za tydzień, w sobotę dwudziestego pierwszego stycznia, przy Asnyka zmierzymy się z Zagłębiem dwa Sosnowiec, czyli naszym czwartoligowym rywalem. Pierwszy gwizdek zaplanowany został na godzinę dwunastą. Kończąc już relację z pierwszego tegorocznego meczu Rozwoju, życzmy sobie, by z upływem zimowego okresu przygotowawczego i całego dwa tysiące dwudziestego trzeciego drogę do siatki jak najczęściej znajdowały takie strzały, jak ten rzut wolny Igora Rogowskiego. Brakło naprawdę niewiele. A takich kiksów, jak ten Kuby Myśliwczyka, było jak najmniej, zwłaszcza że mogą się źle skończyć.
Masz z tym nosem, wszystko jest ok?
No dobrze chyba.
Reszta jakieś urazy? Nic. To gratulacje zwycięstwa, bo na pewno to jest fajna sprawa, kolejne zwycięstwo. Yy... Cieszy to, że kolejne osoby dają sygnały, że zasługują na kolejne minuty. Także się nie zdziw, że w następnym meczu wyjdziesz gdzieś na wahadle albo coś, bo prezentowałeś się na tyle dobrze, że, że możesz skoczyć tu czy tam. Tyle. Dziękuję bardzo. Ogóla!
Do lubienia.